Hehe, money. Cześć, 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 witajcie. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry Terraria na kanale RiviK. Dziś zajmiemy się czymś takim jak Rod of Discord. Postaram się zdobyć wszystkie pułapki z świątyni dżunglowej oraz zrobimy sobie jeziorko na Crimsone, z którego postaram się wyłowić miecz rybny. Zapraszam wszystkich do oglądania. Powiem wam, że strasznie się podjarałem, bo udało mi się znaleźć kolejnego gnoma. Gnomów mi ostatnio brakuje. Ponadto udało mi się wydrobić coś takiego jak kostur niezgody. To jest tak po angielsku tak zwany słynny kostur. Po angielsku jest nazywany Rod of Discord. Ten słynny Rod of Discord, do którego większość graczy stara się przez całą grę. Dropi on z żywiołaków chaosu, z tego co pamiętam. Ma one zaledwie dwie dziesiąte procent, że dropnie. Żywiołak chaosu ma dwie dziesiąte procent szansy na drop owego przedmiotu. Ja sobie tutaj pod ziemią zrobiłem taką fajną farmiarkę Rod of Discord i mogę wam nawet zaraz ją pokazać, bo naprawdę długo mi zajęło wydropienie tego. A do czego to służy, zaraz wam pokażę. Przy jego pomocy możemy się teleportować w dowolne miejsce, w którym wyceluje kursor, mając go w dłoni. Uwaga! No i właśnie w ten sposób możemy się teleportować. Jednakowoż po teleportacji musimy odczekać pięć sekund, ponieważ e, jeśli nie odczekamy pięciu sekund, to tracimy, zaraz wam powiem ile, chyba pięćdziesiąt punktów zdrowia. Tak, nie, widzę, że siedemdziesiąt punktów zdrowia za każdym razem, kiedy użyjemy go za wcześnie. Tu mam na, nawet na sobie efekt, chyba stan chaosu. Stan chaosu. Korzystanie z kostura niezgody będzie zabierać życie. No właśnie, i to jest pewien problem. Aczkolwiek tak czy owak uważam, że to jest mega przydatny przedmiot. Przydaje się naprawdę w wielu sytuacjach. Nie, nie, tylko, w, nie tylko podczas walki, ale i w życiu codziennym. Można się właśnie teleportować przez ścianę, co bardzo ułatwia przemieszczanie się. Budując taką platformę właśnie, to ją wypełniłem ją lawą. Tu od góry pojawiają mi się żywiołaki chaosu. E, mają one pewien problem, ponieważ żeby właśnie, o właśnie te owe właśnie żywiołaki chaosu się pojawiały, musimy być w stałym ruchu. Musimy chodzić, podskakiwać, robić cokolwiek, żeby się pojawiały. E, jednym ze sposobów jest po prostu jako akcesorium dać sobie tutaj żabi udko. Ono nam daje możliwość automatycznego skoku. Następnie przycisnąć na przykład, nie wiem, jakimś ciężarkiem spację, żeby po prostu cały czas nam postać skakała. Taki prymitywny dość sposób. Ale jest jeszcze drugi, musimy mieć po prostu jakiegoś latającego mounta. E, na przykład to U F O, które nam daje możliwość nieskończenie długiego lotu, ponieważ działa ono mniej więcej jak skrzydła, czyli jesteśmy cały czas w stałym ruchu, nieważne czy się poruszamy czy nie, ważne, że wisimy w powietrzu. I to mi się po prostu tak dropi po jakimś czasie. Bardzo fajnie. O, dzięki, dzięki właśnie temu mogę się właśnie tutaj teleportować w dowolnym kierunku. Super. Tak jakby ktoś wiedział, ta platforma, każdy musi sobie, dobrze, jak, jak dobrze pamiętacie, kiedyś budowaliśmy sobie tutaj farmiarkę dusz.
Jeśli dobrze pamię-, jeśli, jeśli chcecie wiedzieć, jaką, jaki rozmiar ma, musi mieć ta farmiarka tutaj owych, owego Rod of Discord, radzę wam ją zrobić na Hallow, gdyż zwykła farmiarka po prostu nie działa, tam się nie chcą pojawiać właśnie. E, tam się właśnie nie chcą pojawiać, nie wiem dlaczego, żywiołaki chaosu. Musicie to zrobić na Hallow. Musicie mieć właśnie owe U F O i musicie mieć mniej więcej rozmiary takie jak tam były. Pamiętajcie, że żywiołaki chaosu pojawiają się tylko na, na perłowym kamieniu. I radzę pod wami nie stawiać żadnych bloków, gdyż jeśli nie mogą się do was dostać, to się do was po prostu teleportują, co może stanowić problem. No, dość prosta farma do zbudowania. Dobra, idziemy sobie teraz na górę. Owy właśnie kostur bardzo mi się przyda. Podczas walki możemy uciec w dowolnym kierunku, na dowolną odległość praktycznie. Dobra, mniejsza o to, czym bym się chciał dzisiaj jeszcze zająć? Chciałbym sobie pójść do świątyni dżunglowej i zdobyć z niej wszystkie pułapki, jakie są dostępne do zdobycia, bo mogą mi się przydać co do niektórych mechanizmów. Mają bardzo fajne działanie, bo tam chyba istnieją cztery rodzaje pułapek. Pułapki strzałkowe, tylko że zadają więcej niż zwykłe pułapki. Te pułapki, które wyrzucają z siebie kolczaste piłki, czy tam kule. Miotacz ognia i jeszcze mamy włócznie wysuwające się z różnych części. Teraz na przykład nie muszę, widzicie, iść do przejścia, do, typowo do wejścia do dungeonu, tylko mogę się po prostu teleportować do środka. No właśnie, to jest mega wygodne. I teraz od początku idziemy sobie. Aha, tylko nie wziąłem ze sobą odpowiednio mocne, odpowiednio mocnego kilofa. No tak, jak zwykle zapominam o, o podstawach. Dobra, mając już kilof w odpowiedniej sile, możemy przejść do, do wydobywania pułapek. To właśnie widzę, się pierwsza siłowała. Pójdziemy sobie, widzę, że ich tutaj całkiem sporo jest. Wziąłem ze sobą też wielki plan, żeby widzieć, gdzie znajdują się kable, będzie sobie łatwiej wychwycić. Pójdźmy sobie może na samą górę i zacznijmy od początku. Mm-hmm. Są mi pierwsze pułapki. Przełączmy sobie może na ucinanie kabli. Dobra. Yy, ja bym sobie w ogóle zaznaczył te wszystkie kable, żeby nie musiał ich przełączać. Pójdźmy sobie po prostu wszystkie naraz. Fajnie, że istnieje taka możliwość. Okej, dobra, jeszcze tylko te zielone. Chociaż widzicie co, jak ja je teraz utnę? No dobra, utnijmy już. Bo ja teraz nie będę po prostu pamiętać, może mogę nie pamiętać, gdzie te pułapki się znajdowały, bo one się bardzo dobrze w tło wpasowują. A tu je na razie widzę wszystkie, nie ma problemów. Guzików chyba nie będziemy zbierać, bo nie ma chyba potrzeby takiej. Dobra, tu była pierwsza pułapka strzałkowa, tu są jeszcze dwie strzałkowe, one się w ogóle nazywają super strzałko, super pułapki strzałkowe, czyli widać, że są mocniejsze. Pułapka kolczatkowa, tu też. Tych kolczatkowych jest tu chyba najwięcej, z tego co pamiętam.
Dobra. Problemy pokonane. Yy, tu są kolejne, całkiem sporo tu jest tutaj widzę. Znaczy jest sporo kabli, ale samych pułapek nie ma jakoś specjalnie dużo. No, jest ich całkiem sporawo, ale nie tyle co kabli. Te kable mogę sobie... O, to jest w ogóle też bardzo fajna pułapka, ta włóczniowa, ponieważ ona wysuwa z siebie takie włócznie, które są całkiem fajne. Mają bardzo dobre zastosowanie w mechanizmach i farmach wszelkiego rodzaju. Po prostu one po zderzeniu, te włócznie po zderzeniu się z jakimkolwiek wrogiem, go odpychają, dzięki temu możemy zablokować przejście jakimkolwiek stworzeniom, by nie wyskoczyły skądś. Dobra, jeszcze tylko te kabelki. Całkiem sporo widzę ich tu jest, jak sobie nazbieramy, to będzie można je potem fajnie opylić za jakąś fajną cenę. Dobra. Yy, tu są jeszcze, tam już żeśmy już sobie wyzbierali. Po tej stronie jeszcze są te włóczniowe. Okej. Kable możemy już chyba też zebrać. Jeszcze jest jeden. O, dziab. Dobra. Tu jest widzę jeszcze chyba ogniowa to jest bodajże, zaraz zobaczymy. Tak, ogniowa. Yy, dobra. Mhm. Tu może pasowałby już uciąć ten kabel. No można powiedzieć, tych pułapek się pozbądźmy. Tego się pozbądźmy też, tych jaszczuru ludzi. Dobra, ucięte. Tu jeszcze. Tu jest chyba tak, tu jest kolejna ogniowa. I jeszcze tylko te kabelki trzeba uciąć. Tu widzę pod nami już jest chyba pomieszczenie, w którym jest golem, z tego co widzę. Kolejne trzy pułapki kolczatkowe. Dobra. No a pod nami już jest ewidentnie to pomieszczenie, tam jest strasznie dużo pułapek. To sobie utnijmy. Też. Hmm. Kilo w ogóle jest o, o tyle fajny, że ma w ogóle większy zasięg od pozostałych kilofów, ma plus jeden do zasięgu, to też się przydaje. No niekiedy. Tu są widzę też kable na zewnątrz, które też można sobie w sumie uciąć. Trochę dodatkowych pieniążków. No i kable wycięte. To już widzę chyba dalej nie ma żadnych pułapek. Pozostało mi jeszcze tylko to pomieszczenie do zebrania. A w ogóle mamy ten, ogniwo, można sobie golema przyzwać. Co możemy z nim zawalczyć. Dobra. Ja sobie tutaj ogarniam to pomieszczenie i widzimy się, jak już skończę. Okej, już prawie skończyłem. W ogóle zapomniałem wspomnieć, że niedawno podczas Pumpkin Booma udało, udało mi się zdobyć taki oto widzicie nowy hak, który ma większy zasięg od naszego standardowego. Też sobie go zmieniłem. No, ma dużo większy zasięg. Teraz to prawdopodobnie ten stojak na golema mogę chyba zniszczyć. No właśnie, dzięki temu możemy sobie go przenieść w bardziej ustronne miejsce, zdatne do walki.
Yy, dobra, przyjęliśmy sobie tutaj ten sztandar węża, węża latającego. Mm, więc tak, mamy trzy pułapki ogniowe, dwadzieścia trzy pułapki włóczniowe, czterdzieści cztery pułapki kolczatkowe i pięć pułap, pięć super pułapek strzałkowych. Super. One są troszeczkę mocniejsze właśnie od tych standardowych. Mają trochę większy damage. Yy, no ale nic, widzimy się już na górze, bo chciałbym jeszcze sobie mieczyk wyłowić. Ok. Mm. Stawiamy sobie tutaj zaraz ten ołtarz. Tu będzie chyba dobre miejsce. Postawiam sobie takie dwie cegły, które nam tutaj, które stamtąd wydobyłem. Ok. I można sobie tutaj strzelać golema, jak sami widzicie, w dowolnym miejscu. Widzę, że on też nie wpada w żaden, też nie wpada w żaden stan wściekłości, tak jak Queen Bee czy Plantera, kiedy wyjdzie z dżungli, więc można go właśnie bić w dowolnym miejscu. Nie ma z tym problemu. Ale mu w ogóle zaczęło zdrowie spadać, jak rzuciłem z tych rąk. Bardzo sobie zaczął spadać te, te punkty zdrowia na korpus. Bardzo łatwiutki boss. Musimy sobie kiedyś ograć eksperta i może coś z botami pokombinujemy, bo standardowa, standardowa Terraria nie jest specjalnie ciężka, jak sami widzicie. Hmm. Wyrzutnia kolców wybuchowych, z tego co pamiętam. No właśnie, one wybuchają i rozrzucają takie kulki eksplodujące. No to jest broń dla maga bodajże chyba. No, takie widzę wybuchowe kulki roz, rozrzuca. No, fajna brońka. Kolejny piło kilof. No i to chyba wszystko. Wracamy sobie do, na bazę. O, dobra, wkładam sobie to wszystko do skrzynek. Yy, te kilofy też już nie będą mi potrzebne, to możemy je też sobie wrzucić. Yy, pocisk do Stignera, to jest chyba do tego, do tej wyrzutni, wiecie? Czyli to jest jednak broń dla dystansowego wojownika, dla rangera, dla postaci dystansowej. No właśnie, obrażenia dystansowe. Czyli trzeba amunicję sobie farmić z golema. No cóż. To sobie włóżmy te posągi jaszczuchurze. Sztandar jaszczuchurzy, to szkoda, że sobie go tam nie umieściliśmy w sumie. No już trudno. Te pułapki to pasowałoby do jakiejś jednej skrzyni włożyć, żeby mi się nie pogubiły. Tu można, widzę, włożyć, bo to jest dostatecznie dużo miejsca. Miecz promi, to możemy go też iść sprzedać teraz, opylić. On tam jest z jakiegoś szkieleta chyba wypadł w tym dungeonie, jak byliśmy w tej świątyni. To weźmy w sumie, sprzedajmy mu księżniczki, w sumie nie chce mi się już latać, Bóg wie gdzie. Yy. Dobra. No ile on jest wart? cztery, cztery pięćdziesiąt, dobra, cztery sztuki. A, kurde. Z, z jej zasięgu widzę wyszliśmy. cztery sztuki złotej pięćdziesiąt złotych monet, srebrnych monet, przepraszam, cztery, cztery złote i pięćdziesiąt srebrnych. Yy, dobra. No w ogóle mi się przypomniało, że w grze mamy taki miecz endgame'owy, który tworzy się z kilku innych mieczy. Jednym z nich jest na przykład przebi-, przy, przebicie oporu. Tu właśnie mam kilka mieczy, które musimy, z, z których się go łączy. Krótki, miedziany krótki miecz, jak dobrze pamiętacie, mieliśmy na samym początku gry.
E, zaklęty miecz, e, pszczeli sprzymierzeniec, Gwiezdna Furia, siewca to też wydropiliśmy z plantery, ostrze jeźdźca to też wyleciało nam z, podczas Smoking Boona, przełamanie oporu to mamy, Terra ostrze i jeszcze dwa miecze, których do tej pory nie mamy jak zdobyć, bo musimy do nich po prostu dotrzeć. Właśnie tym endgame'owym mieczem jest właśnie owy Zenith, którego mam nadzieję, że uda mi się zdobyć, bo jest on najpotężniejszą bronią w grze, z tego co pamiętam. Nie ma chyba nic silniejszego od niego. Bierzemy sobie wiadro wody i chyba idziemy. Chciałem sobie na Crimsonie stworzyć e, jeziorko, w którym chciałem sobie wyłowić taki jeden mieczyk, bo pamiętam, że w ogóle co do zadań, co do łowienia ryb, to... A, okej, myślałem, że już się zadanie odnowiło, jednak nie. To idziemy sobie tutaj robić jeziorko, bo na, na Crimsonie, na Corruption można było wyłowić Toxicarpa, który był bardzo potężną bronią dla Rangera, aczkolwiek nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak potężny musiałby być, być miecz, który możemy wyłowić na Crimson, bo wiem, że może, możemy to wyłowić miecz, tylko nie jestem pewien, jak on mocny może być, żeby dorównał Toxicarpowi siłowo. To sobie chyba zrobimy to jeziorko, bo tam, tam gdziekolwiek indziej to za bardzo nie ma miejsca. Taką dziurę sobie wykopię, to musimy sobie teraz to zatkać, to wejście do podziemi. Mm. No tutaj sobie po prostu zostawmy to jakkolwiek, gdzieś tam się ta woda nie wylała stąd. Tak teraz myślę, że mogliśmy nawet do, do, do tego tunelu wlać wody na chama, tyle, żeby tam się ukazało, żeby to było uznane za jeziorko, ale takiego czegoś to nie lubię robić, takiego bałaganu. Dobra, właśnie teraz w tym momencie zrobiliśmy sobie jeziorko w kilka sekund, chociaż chyba trzeba je trochę pogłębić, bo jest trochę małe. No, jest troszeczkę maławe. Im większe jeziorko, tym większą ma moc, ma moc łowienia. Tam ma jakąś maksymalny, jakiś maksymalny swój rozmiar. Ale taki chyba będzie dobry mniej więcej. No, gdzieś coś takiego. Po tej stronie można jeszcze troszeczkę poszerzyć. O, coś takiego. Dobra, napełnimy sobie tylko to wodą i zaraz będzie można łowić. Dobra. Platformy sobie zróbmy z tego drewna mroku. Tutaj postawmy, żeby były, żeby to się wszystko wygodniej łowiło. Jakiś crafting podstawowy. Pochodnie sobie podstawowe tutaj stojące zrobić, ale no właśnie, nie mogę ich zrobić, tylko widzicie, myślałem, że mam sobie pochodnie, ale widzicie, że ich nie mam. One są właśnie mi potrzebne do tego. Dobra, to będę musiał pójść do domu. Mm, kurde, nie mam tych pochodni. Myślałem, że mam jakieś. A szlamu też nie ma, żeby sobie zrobić te pochodnie. No trudno. Sobie te ścianki bym poniszczył trochę. No i co, ja będę musiał wracać do domu po, po pochodnie właśnie.
Hmm. Gdzie ja tu je miałem? W, w, w... Nie tutaj, w budowlanych mi chodzi, tutaj. No właśnie są. Weź no takie zwykłe, żeby tylko świeciły. Dobra, wracamy z powrotem. Ten właśnie kostur niezgody Rod of Discord się widzę bardzo przydaje. Bardzo łatwe przemieszczanie się. Tutaj to pochodnie postawmy. Niech sobie świecą i zaraz sobie zaczynamy łowić. Mam nadzieję, że uda mi się to wyłowić w dość krótkim czasie. W ogóle mam przy sobie aż dwieście czternaście mikstur, nie mikstur, tylko przynęt mistrzowskich, które zdobyłem za zadania, które wykonywałem do tej pory. Więc to jest całkiem spora ilość, jak sami widzicie, wyfarmiona. Jakieś na razie widzę hemopiranie, hero, hemopiranie dropią. No trochę mi to zajmie prawdopodobnie, bo nie wyłowimy tego od razu. Widzimy się, jak już skończę, jak mi się udało tą rybę wyłowić. Dobra, udało mi się. Ostry język, jest to właśnie ryba w kształcie miecza. Zadaje siedemdziesiąt pięć punktów obrażeń i widzę, że przy zderzeniu z przeciwnikiem wyrzuca z siebie strumień ichornu, który pewnie zadaje obrażenia i na pewno zmniejsza pancerz, jak to ichorn. Yy, ostry język. W ogóle nie czy to będzie widać. Ja, tego, ja to ledwo widzę, ale wy to będziecie widzieć jeszcze gorzej. To jest w ogóle taka ryba z otwartym pyseczkiem i z niej wystaje język pokryty zębami. Widzę, że faktycznie wy, wydobywa się z tego ichorn. W, w kierunku chyba, w którym wyceluję, bo tak mi się wydaje. On się widzę odbija i tam zadaje też jakieś obrażenia. Całkiem widzę, fajnie to działa. Nie mogę powiedzieć, że nie. Nawet całkiem, całkiem szybko widzę, bije, ma spory rozmiar. siedemdziesiąt pięć punktów obrażeń to też jest całkiem sporo. Podoba mi się też to właśnie, że on wypuszcza z siebie ten ichorn, bo bez projectile to miecze na tym poziomie są dosyć słabe. Nie jest to może jakiś najlepszy miecz, którym walczyłem, ale jakbym miał go zaliczyć do tier listy, to dałbym mu jakieś, nie wiem, może B, może A nawet. S raczej nie, ale takie B jestem w stanie mu dać. Bo jak na tym poziomie rozgrywki wydaje się dosyć dobrym mieczem. Żeśmy go trochę późno zdobyli, ale chciałem go po prostu mieć zaliczonego. Przetestowałbym na czymś, na czymś potężniejszym, ale nie ma za bardzo na czym. Chociaż wiecie co? W sumie mam przecież w domu u siebie nasz pokój do mierzenia D P S, to możemy sobie tam to sprawdzić po prostu. Po to go mamy. Dobrze, że sobie go wybudowałem. Faktycznie wypuszcza, no nie, wypuszcza ten ichorn w losowych widzę kierunkach. No, widzę, nawet całkiem sporo zadaje, bo przebija kilku przeciwników na raz i sam z siebie widzę zadaje nawet że obrażenia rzędu czterystu, przepraszam, rzędu czterdziestu do pięćdziesięciu punktów obrażeń, ale widzę, że D P S mam dosyć niski, bo zaledwie tam pięćset, coś koło pięciuset to na kilku przeciwnikach. Ale sprawuje się całkiem dobrze, bo pamiętajcie, że ichorn też zmniejsza pancerz o jakieś pięć punktów. To też zawsze trochę zwiększy skuteczność tego miecza. Tutaj nowe skrzynie. W ogóle miałem zrobić osobny odcinek z łowienia w hardmodowym zepsuciu, ale tam nie ma nic ciekawego w tych hardmodowych skrzyniach, bo jest praktycznie to samo co w pre-hardmodzie, ale są dodatkowo te hardmodowe rudy. To raczej mi się nie przyda.
Jedyne co mam do wyłowienia to właśnie te brońki. Dobra, pójdźmy sobie jeszcze zrobić jeszcze jedno zadanko u Angelera. Hmm, można złapać w tundrze. Dobra. Czyli zimowy biom. W ogóle teraz mi się ten właśnie Rod of Discord przydaje, bo mogę się właśnie takie, na takie małe odległości teleportować. To czasami, to po prostu mi bardzo ułatwia przemieszczanie się. No, trochę więc mi to zajmie. Mam w ogóle na sobie chyba akcesorium nałożone, już nawet nie wiem. Hmm. Tylko nie pamiętam, czy to było na powierzchni, czy to było pod ziemią, wiecie? Trzeba będzie chyba zaraz gdzieś sprawdzić. Hmm. No nie, dobra, jest ryba pingwin, super. No i takim widzicie Rod of Discord mogę się na przykład teleportować z tę górkę, dzięki czemu mogę sobie bardzo skrócić dystans podróży. Teraz na przykład ja się teleportuję tutaj domem, to mogę się od razu do pokoju Angelera teleportować, żeby sobie skrócić drogę. No i zadanko zrobione. Bardzo przydatny przedmiot, super. Też dostaliśmy, widzę, mistrzowskie przynęty. Okej. Okay. Mieczyk też widzę bardzo fajny, bardzo mi się podoba, szczerze mówiąc. Na poziomie, na którym mógłbym go już zdobyć, byłby bardzo skuteczny. Może nie tak skuteczny jak mój miecz aktualnie, ale i tak się całkiem dobrze sprawdza. Dobra, odłóżmy sobie to wszystko do skrzynek. O kurde, prawie nam widzę wszystko wciągły te skrzynie. Fajnie, że nam się to wszystko stakowało. Dobra, to powrzucajmy. Kobalt też odłóżmy sobie do skrzyń. No i co? Mieczyk dzisiaj zdobyty na Crimsonowym jeziorku, które właśnie stworzyliśmy. Sobie go bym odłożył tutaj. W ogóle, w ogóle, w ogóle. Hmm. Tutaj zdobyłem sobie takie nowe jajo, Code dwa, którym kupiłem od wędrownego, e, wędrownego kupca. Jest takie dosyć słabe jak na swój poziom rozgrywki, ale bardzo ładnie wygląda. No, zdobyliśmy sobie też dzisiaj Rod of Discord, czyli najbardziej przydatną ze wszystkich siedemdziesiąt trzy punkty obrażeń. No, trochę mało. Rod of Discord, czyli jeden z najbardziej przydatnych przedmiotów w grze. Trochę mi zajęło jego zdobycie, ale przy okazji też wam pokrótce pokazałem, jak go zdobyć, jak tą farmę wybudować. Mam nadzieję, że będziecie już wiedzieć, jak to, jak to zdobyć mniej więcej. Pamiętajcie, żeby wam się pojawiały owe elementale, musicie się poruszać. Do tego wam się właśnie przyda owe U F O, które stojąc w miejscu jest zaliczane do ruchu. Zdobyliśmy sobie dzisiaj pułapki z dungeona, których sobie, z których sobie też później skorzystam. Ale co, ja już się powoli z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zdobyliśmy również miecz z Crimsona. Wpadajcie na Discorda, którego link do Discorda umieściłem w opisie filmu. Komentujcie, gdyż zawsze na wasze komentarze odpowiadam. A mi nie pozostaje nic innego, tak jak zwykle się tylko z wami mogę pożegnać. Elo, elo!